Dobrze móc na was spojrzeć, dobrze móc powiedzieć wam, że Duch Święty nas całych chce rozpierać. Chce, żeby ten dzień był wypełniony Jego mocą. Wznieś oczy do góry i wołaj o moc Boga, moc Ducha Świętego. Przyjdź, Panie, i uczyń dzisiaj nasze serce mocnym, mocnym w Tobie, bo Ty jesteś naszym Bogiem. W Ewangelii dzisiaj słyszymy bardzo mocne słowa. Bo gdzie dwaj albo trzej zebrani są w imię moje, tam jestem pośród nich. Bóg jest między nami. Szukamy Go. Gdzie jesteś, Panie? Między wami. Jak się spotykacie w moje imię, jestem pośród was. To spotkanie w moje imię to jest spotkanie pokoju, to jest spotkanie na modlitwie, to jest spotkanie, kiedy razem wznosimy oczy. To jest teraz ten Zoom. Razem wznosimy oczy do Boga. Robimy to przynajmniej we dwójkę, ale jest nas dużo więcej w tym samym czasie. Potężna obecność Boża pomiędzy nami. Zachęcam, żeby to bardziej doceniać, że jak położysz rękę na żonie, na mężu i zatrzymasz serce na Bogu, On jest między wami. To samo możesz zrobić z dzieckiem, to samo z rodzeństwem. Bóg jest między nami. To możemy zrobić w naszych wspólnotach. Obecność Boga, bo On to zapowiada, On o tym mówi. Zatrzymać się choćby na chwilę razem, a ja jestem pośród was. To jest błogosławieństwo spotkań ludzi wierzących. Miłość wzajemna, która się dokonuje przez to, że Bóg zstępuje na nas. On jest pomiędzy nami, wypełnia swoją obecnością, gdy jesteśmy razem. Niech to nas jakoś pociąga, prowadzi. Chcę wam powiedzieć, że niedawno miałem nauki przedmałżeńskie w fundacji w Szczecinie i miałem temat Pismo Święte w małżeństwie. I zamiast gadać o tym za dużo, to stwierdziłem, że zaproszę ich w doświadczenie, żeby razem czytali Pismo Święte, które mówi o małżeństwie. Jak ona czyta i on słucha, on czyta i ona słucha i potem dzielą się, co było poruszające czy ważne w tym tekście. Jedno się dzieli drugie. Bóg między nimi. To jest to doświadczenie. Większość z nich, chyba wszyscy, powiedzieli mi, że pierwszy raz czytali razem Pismo Święte. To jest w ogóle, no tak się dzieje. Taką mamy dzisiaj sytuację Kościoła. Ale Bóg zstępuje, jest między nami, gdy w Jego imię jest spotkanie. Można być przytulonym i czytać Pismo Święte sobie nawzajem. Bóg między nami. Słowo pomiędzy. Zapraszam, żebyśmy w to doświadczenie wchodzili, żebyśmy razem pozwalali sobie na to, że Bóg jest między nami.
Panie, przyjdź i zamieszkaj pośród nas. Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech nasze serca będą rozpromienione. Kto z Was jeszcze nie jest patronem Mocnym Duchu, nie słyszał o Patronite'cie, gorąco zachęcam. Tutaj jest taki znaczek, można go kliknąć. Wspierajcie to, co robimy. Potrzebujemy Waszego wsparcia, żeby móc ewangelizować w internecie, móc robić różne też rzeczy dla młodych. To wszystko, co Mocni w Duchu robią, to jest dzięki Waszemu wsparciu. I zapraszam do teledysku Mocnych w Duchu. Tutaj poniżej, dzisiaj z młodzieżą razem, chodzić po wodzie umie. Niech to nas inspiruje do więcej. Z Panem Bogiem.